Dzisiaj Ewangelia nam podpowiada, co stanowi taki problem w tym, że nasza wiara jest słaba, że bardzo trudno nam się uporać z tym, co ogranicza naszą wiarę. Dlatego warto zauważyć, że takim główną przyczyną, głównym problemem w naszej wierze może być lęk. To, co przeżywali apostołowie, to, co przeżywali uczniowie Jezusa Chrystusa. Kiedy powierzono mi naszą parafię i przed laty po raz pierwszy tutaj przyjechałem, gdy razem z panami przywieźliśmy tam moje tobołki i ubrany w dresy, nikt mnie tu jeszcze nie znał, wnosiliśmy te pakunki tam do pokoju mojego w pałacyku, to podszedłem do sklepu, żeby jakąś tam wodę do picia chłopakom kupić i wówczas tam w sklepie do pań, które sprzedawały, tam jeszcze była pani Hania bodajże, jak pamiętam, może pani Iwonka, jak tak coś kojarzę. I wtedy zacząłem tak podpuszczać, no słyszałem, że nowego proboszcza macie. Tak się zmieszały troszeczkę. To tam dużo ludzi wtedy, siódemka główna jeszcze tam przechodziła koło sklepu, więc bardzo dużo było takich obcych twarzy, więc nie było to nic dziwnego. I mówię, macie podobno nowego proboszcza. I tak panie się zmieszały. Mówię, no ale to tak niedobrze to wróży. Tak? Podobno taki kawał zbója z niego jest. I to tak, mówię, będziecie mieli tu nieciekawie. Nic dobrego wam tu nie wróży tutaj, nie? I wtedy ta jedna z pań mówi, się okaże. O, tak mi odpowiedziała. Zobaczy się. Bardzo mądra odpowiedź. Nieraz jak ktoś jest niewiarygodny, coś nam opowiada, o czymś nam, coś nam przekazuje, to mówimy, a widziałeś? A widziałeś? Byłeś świadkiem? I dzisiaj o tym mówi nam Ewangelia. Pan Jezus mówi do swoich apostołów, a równocześnie do każdego z nas, kiedy wskazuje na to, co się wydarzyło, na wydarzenia paschalne, że przez swoją śmierć i zmartwychwstanie odkupił świat. I staje przed nimi zmartwychwstały i mówi, wy jesteście świadkami tego, właśnie tego odkupienia, doświadczenia zmartwychwstania Jezusa Chrystusa, tego, który żyje. I podobnie również, jak słyszeliśmy w pierwszym czytaniu z Dziejów Apostolskich, Piotr właśnie po tym wszystkim już, bo to się dzieje po tym wszystkim, kiedy przemawia w Jerozolimie do tłumów, to mówi, tego Jezusa, którego wyście rękami bezbożnych, czyli Rzymian, pogan, przybiliście do krzyża i zabiliście.
To został wskrzeszony, a my jesteśmy świadkami tego. Czyli Piotr był zdolny wypełnić to polecenie Pana Jezusa. Wy jesteście świadkami tego. Tylko że wcześniej widzimy, że był problem, że ich sercami zawładnął lęk. I bardzo często to jest problem, aby doświadczyć Jezusa Chrystusa, bo my możemy być świadkami Jezusa Chrystusa, jeżeli Go doświadczymy. Widziałeś? Widziałeś? Doświadczyłeś tego? Dopóki Go nie doświadczymy, nie możemy o Nim świadczyć postawami naszego życia. I problemem, żeby się przez to przebić, jest właśnie lęk. Zobaczmy, że zarówno uczniowie, ci, którzy szli do Emaus, w święta wielkanocne ze znajomymi rozważaliśmy, że jak to możliwe, że oni nie rozpoznali Jezusa Chrystusa. Chodzili za Nim przecież, słuchali Jego nauki. I tutaj On idzie z nimi kawał drogi, rozmawiają i oni nie rozpoznają Jezusa Chrystusa. Ciekawa rzecz, nie? Podobnie zresztą i apostołowie mieli problem z rozpoznaniem Pana Jezusa. Podobnie Maria Magdalena, pamiętacie tę scenę, kiedy tam kobiety przyszły do grobu, nie zastały Pana Jezusa w grobie, nie zastały Jego ciała. I wtedy Maria myśli, że to ogrodnik, kiedy widzi postać. Mówi: Panie, jeśli go wziąłeś, to powiedz, gdzie go położyłeś, to ja go zabiorę z powrotem. Tam stoi Jezus Chrystus zmartwychwstał, ona widzi ogrodnika. Tam niektórzy tłumaczą, ano bo w grobie było ciemno, jak spojrzała w światło tego otworu, albo jak wyszła na zewnątrz, poranek był ostre światło, no to w świetle to się nie widzi. To są takie dywagacje. Być może, ale co z pozostałymi? Widzimy, że to był problem z rozpoznaniem Pana Jezusa. Właśnie dlatego, że serce nie jest wolne, że tam nie ma pokoju. Dlatego jest ograniczone. Dlatego ci uczniowie, dwaj, którzy szli do Emaus, oni tak naprawdę uciekali od tego, co się tam wydarzyło. Oczy ich były niejako na uwięzi. Oni mieli przywiązany wzrok do ziemi. Oni bardzo przyziemnie patrzyli. Nie patrzyli przez pryzmat Królestwa Bożego, przez pryzmat nieba, przez pryzmat Pana Boga. I moi drodzy, są takie trzy objawy tego lęku. Ten lęk ma trzy oblicza, które stanowią problem właśnie i trzeba przez nie się przebić, trzeba to przezwyciężyć, żeby być prawdziwie wolnym i wyzbyć się tego lęku. Pierwszy lęk to jest ten lęk zewnętrzny. Zobaczcie, co przeżywali apostołowie. Ewangelia nam mówi, że apostołowie byli zamknięci w wieczerniku po tym wszystkim, co się wydarzyło na Golgocie.
Byli zamknięci w wieczerniku z obawy przed Żydami. Znaczy z obawy przed tym, co im groziło, bo oni w każdej chwili bali się, że będą aresztowani. Jako ci, którzy są powiązani z Jezusem Chrystusem, który został skazany na śmierć. Oni się bali o swoją skórę. I moi drodzy, zobaczmy przez to wydarzenie, jak może być nasze serce ograniczone, jak my możemy się bać wyznać swoją wiarę, pozamykani w swoich życiowych wieczernikach, żeby się nie wychylać ze swoją wiarą. Albo co powiedzą, albo będą się naśmiewać, albo mnie skrytykują, zwłaszcza w dzisiejszych czasach. Zobaczcie, kiedy zło jest tak spotęgowane, żeby ośmieszyć Kościół, zniszczyć jego autorytet, to światu się udaje. I trzeba mieć naprawdę głęboką wiarę, żeby nie dać się zwieść. A my bardzo często idziemy za tym podszeptem i chowamy głowę w piasek. I nigdy nie będę świadkiem Chrystusa, nigdy nie będę prawdziwie wolny, jeżeli się przez ten lęk nie przebiję. Drugie oblicze lęku to jest strach przed Jezusem Chrystusem. W związku z naszą słabością, w związku z naszym grzechem. Ci apostołowie gdzieś tam w środku bali się konfrontacji, kiedy kobiety przyszły i powiedziały, że Chrystus zmartwychwstał, no to co teraz? My, którzy zawiedliśmy, którzy uciekliśmy, którzy Go zdradziliśmy, nie pozostaliśmy Mu wierni. Jak Mu teraz w oczy spojrzeć? Co On nam powie? I to jest ten lęk. Zobaczcie, tu też można mieć problem właśnie z dostrzeżeniem Jezusa Chrystusa. Pamiętacie tę scenę nad jeziorem? Wtedy Ewangelia mówi, że to był już trzeci raz, jak Jezus się ukazał apostołom, kiedy do nich przyszedł. Czyli wcześniej widzieli Go dwa razy i trzeci raz jak przyszedł, to Go nie rozpoznali. I to wcale nie byli w tej łodzi gdzieś tam daleko na środku jeziora. Byli całkiem blisko i Go nie rozpoznali. Dopiero kto Go rozpoznaje? Jan Apostoł, umiłowany uczeń, ten, który w swoim sercu nie miał lęku, nie miał wyrzutów sumienia, bo on go nie zdradził. On nie zawiódł Pana Jezusa, pozostał mu wierny do samego końca. To był umiłowany uczeń. Zamiast lęku miał miłość i oddanie dla swego mistrza. I on nie ma problemu, żeby rozpoznać Pana Jezusa. I do Piotra mówi, to jest Pan. On go rozpoznał. A inni nie mogli zobaczyć Jezusa Chrystusa.
I moi drodzy, dla nas to też może być problem, bo szatan będzie nas wpędzał w takie poczucie, że z czym do Boga? Popatrz na swoje życie, na swoją przeszłość. Zobacz, jakie ty masz grzechy za sobą. I co? Daj spokój. I my tak, moi drodzy, poruszamy się po obrzeżach naszej wiary, gdzieś tam po bokach. I boimy się wejść w taką zażyłość z Jezusem Chrystusem, bo gdzieś mamy tę barierę. My szanujemy Pana Jezusa, modlimy się, przychodzimy do Kościoła. Ale nie za bardzo gdzieś tam czujemy, że jesteśmy godni tej bliskości z Jezusem Chrystusem. Pewnie, że nie jesteśmy godni. Ale to właśnie na tym polega miłosierdzie Boże. Że niegodni tej miłości, to jednak ona się nad nami pochyla i chce nas przygarnąć do siebie. A szatan jedynie nas tak urabia i wmawia nam to, że powinniśmy się trzymać daleko, z dala od Pana Boga. Nie dajmy się zwieść. Przebijmy się przez ten lęk z całym poczuciem swojej grzeszności i słabości. Po to nam Pan Jezus pozostawił sakrament pokuty. Dla pojednania, żeby nam właśnie zabierał Pan Jezus ten grzech, wziął go na siebie, a w to miejsce wlał swój pokój. I tylko wtedy będziemy mogli stać się Jego świadkami. I trzeci lęk, moi drodzy, trzecie oblicze lęku, które nas ogranicza w naszej wierze, to jest lęk przed drogą, która prowadzi do zbawienia. No bo skoro Chrystus zmartwychwstał, myślą sobie apostołowie, skoro Chrystus żyje, to znaczy, że do życia, do zmartwychwstania prowadzi droga krzyżowa, że do zmartwychwstania prowadzi droga przez Kalwarię, że do zmartwychwstania prowadzi droga przez krzyż. Do życia można dojść przez śmierć. I moi drodzy, tu się też boimy, bo ten świat ciągle nas zachęca i wmawia nas do takiego życia, które jest łatwizną. To nie znaczy, że mamy uciekać w trudności, w cierpienie, nie. Tylko gdzieś tam, jakby tak właśnie złączyć się z Panem Jezusem, te relacje zbudować, to by trzeba było zrezygnować z takiej postawy, to by tego może trzeba było przebaczyć, tu by trzeba było się upokorzyć, tu by trzeba było zrezygnować z tego grzechu. No, tam kiedyś może się uporam, ale póki co to na razie jest mi z nim dobrze. I dajemy się zwieść. Zostawiam to na później, bo to jest dla mnie przyjemne, to jest dla mnie korzystne, to jest dla mnie dobre. A wiara łączy się z konsekwencją. To jest ta droga, która prowadzi do zwycięstwa, która może mi się kojarzyć z czymś ciężkim, mozolnym, trudnym. A ja wolę iść na łatwiznę. I świat mi pokazuje takie życie właśnie. Przecież masz prawo do korzystania.
I dlatego, moi drodzy, te trzy oblicza lęku, które w nas mogą się pojawić, trzeba nam zwalczyć po to, aby być prawdziwie wolnym i w to miejsce wlać miłość do Jezusa Chrystusa. Nie wlejemy tej miłości, dopóki to serce będzie czymś napełnione. Strachem, obawą, lękiem, wstydem. Jeżeli się tego wyzbędziemy, jeżeli to przezwyciężymy, to wtedy właśnie będziemy mogli być, tak jak dzisiaj z Dziejów Apostolskich przykładem był święty Piotr. My jesteśmy świadkami tego. Oby tak się w naszym życiu działo. Amen.